Tak, Wojsko Federacji Rosyjskiej opisuje swoje zbrodnie wojenne.
Да, мы уже после, считай, зачищали, добивали их, да и всё.
No a my już, wiesz, zaczyszczaliśmy, dobijaliśmy ich i to tyle.
Да их вообще давить надо.
No ich w ogóle trzeba, kurwa, cisnąć wszystkich
Всех подряд.
Кто успел, ушел.
pod rząd. Jak ktoś zdążył, to wycofał się jednego ten.
Одного он И со мной тоже гранату в окоп кинули, забрали.
Granat do okopu wrzuciliśmy i posiekało jednego.
Посекло одного. Двоих наповал, один живой еще.
Dwójkę. Jeden jeszcze żyje.
Там кричит: не стреляй, не убивай, не убивай.
Nie strzelaj, nie strzelaj, tamten krzyczy, nie zabijaj.
Я его толкнул.
Этот украинец?
Ten Ukrainiec mówi tak.
Ну да, я украинец кричал.
No, Ukrainiec.
Что, убили?
Co, zabiliście go?
Ну, я его пострелил.
No, przestrzeliłem go, zabiłem go, zastrzeliłem.
Ну, я толкнул молоду.
Rzuciłem tego młodego, tamten w zamieszaniu stoi i patrzy na mnie, ja go rzuciłem i zastrzeliłem go, a tamten tak, tak, dziękuję.
Вот тот замешкался, стоит, смотрит на меня. Я его толкнул. Сидит тут. Да, спасибо. За что?
Mówię, za co?
Блин, я что-то, говорит, растерялся, говорит, не знал, что делать.
Kurczę, mówię, jakoś się zgubiłem, nie wiedziałem, co robić z jeńcem.
Пленных что-то. Сказали, их не берем.
Powiedziałem przecież, my jeńców nie bierzemy.
Берем, забирай.
Их нечего жалеть.
Nie ma co ich żałować.
Правильно.
Тот зашел, контрольный.
No i słusznie. No i później kontrolny jeszcze zrobiłem strzał i poszliśmy.
Тот законтролил, ушли.